Jest piątek, trzynastego maja.
Jesteś blisko mnie, a tęsknię za duchem Twym.
Wyobraź sobie, że jesteś wśród uczniów siedzących razem z Jezusem w wieczerniku. To jest jedna z ostatnich ich rozmów z nauczycielem. Posłuchaj tego, co mówi Jezus do uczniów. On mówi to też do ciebie.
Ciepły wiatr. Otwieram się i czuję znów, że Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia, Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty Duch ogarnia. Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty Duch ogarnia mnie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Sytuacje zagrożenia i poczucie kruchości życia budzą panikę i rozpacz. Jezus rozmawia z uczniami przed czekającą go męką. Niedługo będzie sam odczuwał bardzo silny lęk. Będzie musiał się z nim zmierzyć. Jezus wie też o lękach swoich uczniów. On dobrze zna ich serca i obawy dotyczące przyszłości. Przypomnij sobie sytuację, w której odczuwałeś lęk. A może teraz doświadczasz smutku lub cierpienia. Jezus mówi, że życie Jego uczniów nie może być przepełnione lękiem. Lęk zamyka, buduje barykady i skupia na kurczowym trzymaniu się ziemi. Wiara Bogu i Jego Słowu pozwala uczniom mocno chodzić po ziemi i mieć perspektywę nieba. Jezus gwarantuje spełnienie tęsknoty każdego serca za niebem. Czego jest więcej w tobie, lęku czy zaufania? Jak objawia się w twoim życiu zaufanie, a jak lęk?
Wybór Jezusa jest wyborem najlepszej drogi przez życie. Gdy ją zgubisz, jak G P S dostosowuje się do twojego wyboru i znów pokazuje ci tę najlepszą. W sytuacjach po ludzku beznadziejnych to On niesie nas na swoich ramionach, pozwala deptać się grzechem, opatruje rany, karmi sobą i umacnia słowem, aby żyć naprawdę. Jak rozpoznajesz Jezusa i doświadczasz drogi, którą On jest?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga? I we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Poznając i naśladując Jezusa, jesteś na właściwej drodze. Podziękuj Jezusowi za Jego człowieczeństwo. Porozmawiaj o swoich obawach i lękach.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.